No witam, witam, z tej Tiger dwa tysiące szesnasty. Chyba dzisiaj pamiętacie w sprawie zlotu w Łodzi o godzinie dwunastej w Łodzi w Parku Śledzia koło Zegara Słonecznego. Chyba pamiętacie, bo już dwie informacje wypuściłem wczoraj. Przypominałem wam, żebyście nie zapomnieli, że dzisiaj jest zlot fanów. Tak chcieliście bardzo, to pomyśleliśmy, że zrobimy ten zlot fanów pierwszego maja. Jest pierwszego maja, jest ósma piętnaście. Wcześniej wstało się, bo trzeba ogarnąć to wszystko. Mam nadzieję, że wy też wstaliście wcześniej, żeby dojechać do nas, z nami się spotkać, inne rzeczy. Może jakieś upominki chcecie nam dać na żywo czy coś. Mam nadzieję, że pamiętacie o zlocie fanów w Łodzi o godzinie dwunastej w Parku Śledzia koło Zegara Słonecznego. Jak nie, to zapraszam o godzinie dwunastej. Mogą z różnych miejscowości, może być Łódź, Poznań, inne rzeczy. Zapraszam. Będzie miło nam, porobimy zdjęcia, inne rzeczy. To wszystko będzie od was w zależności, nie ode mnie, czy przyjedziecie, czy nie. A dwa, dostaniecie ci, co przyjadą do nas na zlot fanów, dostaną od nas autograf i zdjęcie. Taki prezent od nas jest na pierwszego maja. Pozdrawiam i czekamy na dwunastą i się widzimy o dwunastej w Parku Śledzia w Łodzi koło Zegara Słonecznego. Pozdrawiam i miłego dnia. Szykujcie się. Elo.